W Dąbrowie Górniczej został rozegrany szósty półmaraton dąbrowski z udziałem zawodników z Ukrainy i Białorusi. Bardzo dobrze zaprezentowali się Dominika Wiśniewska-Ulfik i Rafał Ulfik.
Dominika zajęła trzecie miejsce w kategorii kobiet w bardzo dobrym czasie jedna godzina dziewiętnaście minut trzydzieści siedem sekund. Zwyciężyła Białorusinka Kraustowa Wolcha jedna godzina osiemnaście minut trzy sekundy. W kategorii mężczyzn o miłą niespodziankę postarał się Rafał Ulfik, który zajął bardzo dobre piąte miejsce i ustanowił nowy rekord życiowy jedna godzina piętnaście minut czternaście sekund. Zwyciężył Ukrainiec Okseniuk Serbic jedna godzina siedem minut czterdzieści osiem sekund. Półmaraton ukończyło siedmiuset siedemdziesięciu zawodników i zawodniczek.